Hej, siemczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i co? Zobaczymy, co dzisiaj będzie w sklepie. I uwaga, uwaga, a dzisiaj mamy aurę za osiemset, zawadiaka za osiemset, diamentowe oczko za pięćset, złota kłódka za dwieście, złoty łańcuch za dwieście, eteria za tysiąc dwieście, kryształowa różdżka bojowa za osiemset, pieseł za tysiąc pięćset, e, przybornik psiaka za dwieście, gryzak za pięćset, hał-hał za trzysta, walkiria za dwa tysiące, mroźnoskrzydły za tysiąc pięćset, em, zestaw żołnierzy słońca za tysiąc dwieście, jeśli mamy słonecznego ptaka, e, słoneczny ptak za tysiąc dwieście, wzlot słońca za osiemset, mezmer za tysiąc dwieście, aztekilof za osiemset, um, intruz-dezerter za osiemset, pan Ksywa za tysiąc dwieście tutaj wraz ze stylem, um, koniokradka za tysiąc dwieście, smeeze za pięćset, e, gwiazdozbiór za pięćset, chwila dla mima za pięćset, powolne oklaski za dwieście. No i co, zestaw Black Adam nadal w sklepie, koszykarki też tutaj nadal w sklepie, pan Miszuk też nadal, Królowa Summer, Mecha Morty, Strasznooki, Wieczny Smutek, Punk, Grządka, Jack Gordon, Pustogłowy i nowy pakiet Legendy Anime za siedemdziesiąt jeden złotych. Tak on się prezentuje, czyli mamy Midasa złotego biegu za, no nie za, tylko po prostu mamy go, to wraz z takim stylem. Mamy rykoszet Roxy i mamy też gotowa Penny. I tak to się prezentuje, taki mamy plecak, taki mamy kilof, taki tutaj mamy plecak, taki kilof i proszę bardzo. I emotka też oczywiście jest do tego. I cały pakiecik za siedemdziesiąt jeden złotych. Także tak to się prezentuje. I co, jeśli sklepik Wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod G G w sklepie, a się z Wami żegnam. Siemaneczko.